Halo, halo, kochani. Wiki? Masz Wi-Fi włączone? Jesteśmy, nie ma nas, kurczę, przerwało mi lwa, zrobiłam przekaz dla lwa. Niestety mnie wyrzuciło, zrobiłam cały, ale nie zorientowałam się, że wyrzuciło mnie z transmisji. Także dobrze, kochani, szybciutko skończę tutaj to niezwykle dziwne czytanie dla lwa, zwłaszcza faceci tutaj się, słuchajcie, nie popisują. Życzyłam Wam odnalezienia już w końcu tej jedynej, ponieważ tutaj po prostu faceci spod znaku lwa robią troszeczkę kuko niektórym paniom, nie decydując się na stałe zobowiązanie z tymi paniami. Niestety tutaj dzieje się tak, że wpędzacie te panie w kompleksy. W ogóle też niestety dużo kobiet spod znaku lwa, u Was są jakieś kompleksy, jakieś lęki do wyleczenia, dużo tutaj pracy nad sobą, natłok energii romansowych ciągle, życie jakimiś iluzjami, strasznymi nierealnymi fantazjami, rozczarowaniem z przeszłości. Natomiast są też takie karty, które zdecydowanie rokują i to znowu mi rokuje bardziej pod koniec tygodnia przede wszystkim. Znaczy na pewno w tygodniu jest szansa, żeby zawalczyć. Na pewno jest szansa, żeby podjąć jakiś dobry plan działania, żeby podjąć walkę przede wszystkim o siebie, o miłość własną, a potem możecie myśleć o tym jedynym o tej jedynej, no nigdy, kochani, na odwrót, tak? Bo tu żyjąc ciągle w energiach z kwiatka na kwiatek, witam serdecznie, które nie do końca satysfakcjonują, no nic z tego po prostu nie będzie. Będą ciągle iluzje i nierealne fantazje. W każdym bądź razie szansę na wygraną i na realizację swoich celów macie, ale powiedziałabym, że tutaj jest potrzebna terapia, tutaj jest potrzebne uharmonizowanie pokoju wewnętrznego do dojrzałości emocjonalnej, większe też uziemienie. Myślę, że Wy byście fajnie pasowali do znaków ziemskich i dla Was ktoś taki będzie, tak? Pod koniec tygodnia macie szansę na poznanie bardzo ciekawej osoby, która ma bardzo sztywny kręgosłup moralny. Bo hasło przewodnie dla Was to jest, co Ty, Paziu, robisz? No, takie jest hasło przewodnie dla Was. Co Ty robisz? Co zwłaszcza panowie robią tutaj z innymi <laughs> kobietami, że te kobiety czują się takie, no tutaj rozczarowane Wami i nie wiem, czy Wy czasami, kurczę, co się dzieje też z tym streamem? I Wy też, myślę, jesteście rozczarowani tymi niesatysfakcjonującymi relacjami i romansami. Szansa jest, bo pokazuje się król kielichów, więc no życzę Wam, żebyście wyszli z tych dziwnych, paziowych, romansowych, niedojrzałych energii, faktycznie w wiarę, faktycznie w swoje zasady, w swój autorytet moralny, tak? Bo macie szansę i ciekawy człowiek też pod koniec tygodnia na Waszej drodze przede wszystkim stanie. Dobrze, kochani, to tyle, bo są jakieś problemy techniczne z internetem, także będę kończyć. Do usłyszenia jutro. Jutro będę dostępna 3 godzinki od 20 do 23. Będę też dostępna w środę i czwartek. Piątek, sobota, niedziela w tym tygodniu nic nie będzie, ponieważ wyjeżdżam do Trójmiasta i wyjeżdżam na mój pierwszy zjazd kursu bioenergoterapii. Także na dzisiaj wszystko. Dobrej nocy Wam życzę i pozdrawiam Was serdecznie.